Czat. Ogólnie system informatyki w szkole jest zepsuty. I teraz czat, dlaczego? Mhm. Z, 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 dlaczego system informatyki jest zepsuty w szkole? Mhm. Zapytacie, no nie? Dlaczego? Co się dzieje? Dlaczego, Ewron, tak mówisz? Patrzcie. Jeżeli jesteś informatykiem i idziesz pracować w szkole, to znaczy, że jesteś chujowym informatykiem. Bo mógłbyś się zatrudnić, kurwa, w Microsoftie, w jakimś gigakorpo, a idziesz do szkoły, nie? Więc, więc fakt jest taki, że no musisz być dosyć słabym informatykiem, no nie? A jesteśmy teraz w erze telefonów, cyfryzacji, internetu, gdzie jak ja idę na informatykę do szkoły, to kurwa robimy kalkulator jakiś, nic nie robimy, niektórzy w C S a sobie grają i tak naprawdę to jest waste of time, tak jakbyś poszedł na lekcję wychowawczą, no nie? Trochę tak. A gdyby informatycy, jakby nauczyciele informatyki byli faktycznie koksami, to by mogli nawet niektórych zainspirować, żeby programowali, no nie? Wiecie, robić jakieś ciekawe rzeczy i tak dalej. Tylko nie przyjdzie ci koks pracować w szkole z uczniami, bo on woli pójść do jakiegoś gigakorpo, zarabiać dziesięć kafli, no nie? A nie jak w szkole. Więc teraz jest problem, bo jak zachęcić dobrego informatyka, żeby pracował w szkole? Musiałby mieć gigapensję, no nie? Ale jak gigapensję mieć? Hmm. No i teraz pytanie. Co zrobić? Co zrobić? Nie da się. Hmm. No to jest niemożliwe. No musiałoby być tak, że państwo by musiało stwierdzić, że kurde, może informatyka to faktycznie przyszłość i zainwestować w, w, w podwyżkę, ale tylko dla informatyków. <laughs> Nie, no to już jest chyba troszeczkę by była faworka tak zwana w szkole, ale no wiecie, jakby, bo to jest trochę fakt, no nie? Gdyby mnie na przykład uczył na informatyce chłop, który miałby staż na przykład w tworzeniu gier albo jakiegoś giga software'u, na przykład w Microsoftie, to bym stwierdził, ja pierdolę, ale szef, nie? To, to ja może posłucham go. Ale jak ja mówię, jak ja mówię na informatyce, że chcę pisać maturę z C plus plus, a nauczyciel mi mówi, że on uczy tylko Pascala, to sobie myślę, o kurwa, no jest wysoki level, jest mocny level. To jest jakbyś poszedł na matmę i zrobił coś wzorem skróconego mnożenia, nauczyciel powiedział, kurwa, ja tego nie znałem. Możesz, po, możesz, możesz pomnożyć normalnie? Jakby takie, what do you mean? To co ty tu robisz? Ty uczysz czy ja uczę? Bo ja nie wiem, co, nie, nie wiem, jaka jest, nie wiem, jaka jest zależność, nie? I potem przez to ludzie robią na odpierdol, na zasadzie przychodzą na tą informatykę, zrobić sobie jakieś zadanie i wychodzą, nie?
Mnie na informatyce uczyła babka, której odpalaliśmy fake blue screen i pięć minut stała i kminiła, co się stało, omegalul.
Nie gadaj, nie, no to już jest jakiś wyższy poziom. Bo jakby kwestia jest taka, że wydaje mi się, że obecnie jakby poziom nauczania chyba z informatyki się nie zmienił od wielu lat, a mam wrażenie, że teraz, czat, no powiedzmy sobie szczerze, to jest, informatyka jest na, moim zdaniem tym samym poziomie, co nie wiem, jakaś medycyna i tak dalej, czyli bardzo zaawansowana, ale bardzo dobrze płatna, no nie? Wiecie, no bo to jednak, no wszystko jest, nie wiem, masz smartfony, programy, wszystko teraz się dzieje w internecie, a ludzie, kurwa, na tej informatyce uczą tak useless rzeczy, że to jest niesamowite, no nie?
No i z drugiej strony, co się dziwić, jak chłop skończył programowanie, a poszedł do szkoły pracować za dwa kafle, czy tam trzy, no nie? Więc wiadomo, że on nie jest jakiś zaawansowany, ale przez to te wszystkie młode pokolenia trochę się marnują, no nie? Bo jak jest Excel na maturze, bez kitu. Jakby kwestia jest taka, widzowie, że wydaje mi się, że właśnie młode pokolenie chętnie by to trochę przyswoiło, no nie? Bo jednak jesteśmy młodzi, wszyscy siedzimy w internecie i gdybyśmy faktycznie robili ciekawe rzeczy, to wydaje mi się, że kilka osób by na pewno wzięło taki dryk, ej kurde, to jest fajne. Ale jak idziesz na informatykę i robisz coś kurwa w Excelu, to ja mam wrażenie, że ja poszedłem na jakąś sekretarkę, a nie na informatykę. No przepraszam, co ja mam arkusze w Excelu sobie uzupełnić? Przepraszam, co ja tu robię? Mam sobie nazwiska w Excelu uzupełnić, przepraszam bardzo, jestem na informatyce, tak? No okej, bro. Jakby to wszystko jest tak stare, że po prostu mam ochotę się zżygać, nie? Więc, no nie wiem, tego się chyba nie da rozwiązać, nie? A to jest trochę martwiące. No. I ja, czat, najlepsze było to, ja to kiedyś mówiłem, była, była, była sytuacja, gdzie chłop, ja byłem na profilu MatFizInf, no nie? P P G, MatFizInf, czyli miałem informatykę rozszerzoną i jedyny z klasy zdawałem maturę z informatyki. Co? Jedyny ze szkoły. Jedyny ze szkoły. To jest insane. I jak podniosłem rę- rękę, że chcę zdawać maturę, to chłop się zapytał, czy na pewno. A ja mówię, no tak, czemu nie? On mówi, nie no, jesteś jedyny. I byłem na maturze, ja i trzech egzaminatorów przede mną. No joke. Siedziałem ja, egzaminator przy drzwiach, jeden egzaminator przy biurku i trzeci, on tam chyba po prostu nadzoruje komisję. Byłem ja versus trzech. That's crazy. Dobrze, że to nie była jakaś ustna czy coś, nie?
Ja chciałem uczyć się C plus plus, ale nauczyciel mi powiedział, że lepiej nie, bo on tego nie ogarnia.
Lakalum, chociaż wiecie, co było najlepsze? To był hit. To był czat hit. Wiecie co? Zro- nauczyciel mi powiedział z informatyki, że jak chcę zdawać informatykę, to lepiej gdybym poszedł na rozszerzone lekcje, bo tutaj nie uczymy się tego, co jest na maturę, <laughs> na lekcji, nie? I ja mówię, i on mówi, że on mi może zrobić takie jed- jedną lekcję w tygodniu, no nie? Tylko że musiałbym przyjść na siódmą, a nie na ósmą. I czat, ja sobie myślę, kurwa, dobra, nie? Pójdę, nie, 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 nie ma problemu. Nie będę tak, że nie będę leniem, po prostu sobie pójdę na to i spoko, zobaczę, no nie? Zobaczę, jak jest. I czat, I shit you not. Chłop mi robił. Chłop, ja przyszedłem na siódmą, no nie? A chłop mi odpalił coś takiego. Podstawy kurs C plus plus. trzydziestominutowy. Odpalił to na projektorze w klasie. Ja siedziałem i oglądałem film na YouTubie.
W tym filmie przedstawię Ci w prosty sposób, bezpośrednio od zera, podstawy programowania w języku C.
I shit you not. Tak było. I ja sobie myślę, ja pierdolę, to sobie mogę sam to obejrzeć. Po co ja tu przychodziłem na siódmą? Chłop by mu powiedział, wiesz co, Kamil, jak chcesz zdawać maturę, to jest zajebisty kurs, nawet na YouTubie, po prostu sobie go zobacz, no nie? I wiesz, jakby ja bym stwierdził, okej, spoko, nie ma problemu. Ja przychodzę na siódmą, obejrzałem prezentację trzydziestominutową i potem czekałem na lekcję na ósmą. Myślę sobie, ja pierdolę, no po prostu pięść się zaciska, widzowie.
Pięść się zaciska. No, insane. Ale wiecie, jaki był plus tego, że zdawałem maturę? <laughs> To jest w ogóle hit. Zdawałem maturę, więc nauczyciel mój pomyślał, że ja już jestem giga informatykiem, no nie? I jakby i najlepsze było to, że jest, siedzę na języku polskim, a chłop mówi, przychodzi do mnie do klasy i mówi: dzień dobry, mógłbym pożyczyć na chwilę Kamila? Pani taka zdziwiona. Dobrze, jasne. Ja wychodzę, on mówi, wiesz co? Trzeba w bibliotece trzy komputery sformatować. A ja myślę, <laughs> ja pierdolę, dobra, lecimy, nie? I ja normalnie to robię tak wolno, tak wolno, że po prostu mi to zajmuje pięć godzin. Po prostu, oj, tutaj, tutaj trzeba płytę włożyć, ajajaj, nie śpieszmy się, to wolne komputery i normalnie jestem zwolniony z reszty dnia, bo ja mam bojowe zadanie, widzowie, od mojego nauczyciela. No słuchajcie, jedyny zdaję mat maturę z mat informatyki w mojej szkole, więc chyba muszę być dobry. No, to było piękne, to było piękne. Ale tego się chyba czat nie da naprawić, nie? No tak już chyba po prostu musi być. Bo nauczyciele ogólnie nie zarabiają dużo, ale też mają dużo wolnego, no nie? Wiecie, przychodzisz na kilka lekcji, masz wakacje odpłatne, wiecie, no dosłownie jest wolne, no nie? Masz wolne, a dostajesz pensję. Więc nauczyciele, moja mama na przykład, ja wam powiem, dlaczego moja mama jest nauczycielką. Moja mama jest nauczycielką, bo powiedziała, że ona lubi mieć wyjebane, ona sobie przychodzi na cztery godziny do pracy, potem sobie wraca, wakacje ma wolne, święta wolne, wszystko wolne, nie ma problemu dla niej. Więc myślę, no spoko, ale kurczę, bo wiecie, ona uczy polskiego, no i to też trochę inaczej, ale informatyka to kurczę już trochę takie ten.
Jesteś programistą? A naprawisz mi komputer?
Da Vinci. O, to było coś pięknego, to było coś pięknego. Formatowanie komputerów. Jezu, a wiecie, co jest najlepsze? Ja się czułem jak jakiś nadczłowiek, bo w tej bibliotece były jakieś takie stare babeczki, no nie?
Ty coś gadasz, u nas w pierwszej klasie technikum informatycznego rozszerzony infotyp uczył, jak zapisywać obrazki z Google'a albo jak zrobić konto na Gmail.
Mhm. Mhm. <laughs> Czat, najlepsze było to, że ja przychodzę do tej, do tej, na to, do tej biblioteki, no nie?
O.
I czat, ja tam odpalam przeglądarkę, oczywiście kurwa Internet Explorer, a tam widzowie jaka jest kurwa imba. Odpalasz przeglądarkę, jakiś kurwa Bitcoin miner, taskbary rozjebane na full. Odpalasz przeglądarkę, to z defaultu jesteś przekierowany na jakąś ruską stronę. Gościu, co tam się stary działo? Ja mam wrażenie, że w jakimś normalnie chińskim rynku jestem, nie? Tam są takie imby, że to jest insane. I czat, formatujesz kompa i pani mówi, jejku, jak on szybko działa, ale jesteś super. A ja, ja mam wrażenie, jakbym kurwa jakimś super bohaterem był, nie? I znając życie, to po tygodniu to wróciło i tak do normy, no bo przecież wyskoczył ci alert, odbierz swój bon na milion złotych już teraz i pani myśli, ja pierdolę, mam bon na milion.
Ja chciałam zdawać maturę z inf, ale zrezygnowałam, jak zapytałam, czy będzie programowanie w późniejszym czasie, a on mi mówi, że nie, bo
Oj, nie działa. <laughs> Trzeba coś zainstalować? Instaluję, pewnie.